Klopsiki z młodą kapustą. Bardzo wiosenny obiad przygotowany z młodej kapusty z koperkiem i pysznych, delikatnych klopsików z szynki. Danie możecie odgrzewać, a nawet zamrażać. Zaczynamy od składników. Ja użyłam szynki, ale możecie równie dobrze użyć mielonej piersi z indyka. Na początek ja mam zawsze w domu suche kajzerki. Kajzerkę dzielę na 4 części i namaczam w mleku. W międzyczasie, kiedy bułka namacza się i mięknie, kroję średnią cebulę i jeden ząbek czosnku bardzo drobniutko. Oczywiście cebulę i czosnek możecie posiekać nożem. Ja mam do tego taki przyrząd, który bardzo ułatwia mi sprawę i przyspiesza. I zawsze możemy sobie tutaj regulować, czy chcemy bardziej drobno, czy mniej drobno. Ja zawsze kroję rzeczywiście bardzo drobniutko, bo to będzie cebula, którą później dodam do mięsa. Cebulę szklę na oleju. W czasie, kiedy cebula się smaży, przygotowuję mięso. Ja mam pół kilograma mielonej szynki, dodaję do niej sól, pieprz, jedno jajko, odrobinę, taką łyżeczkę musztardy Dijon. Jeżeli nie lubicie musztardy Dijon, można dać na przykład sarepską, jeśli ktoś woli, ale Dijon jest troszeczkę ostrzejsza i nadaje bardzo ciekawy smak klopsikom. Jak mówiłam, jajko. I teraz czekam, aż cebula mi się ładnie podsmaży i odrobinę ją zawsze przestudzam. Kiedy bułka już nam zmiękła, odsączam ją z mleka, ale nie robię tego bardzo dokładnie. Bułka ciągle jest dosyć wilgotna. Dzięki temu klopsiki później są puszyste, więc nie róbcie tego bardzo dokładnie, żeby nie był to taki wiór. Warto troszkę mleka, żeby się znalazło w mięsie. Na koniec dodaję usmażoną i lekko przestudzoną cebulę i później całość ręką bardzo dokładnie mieszam.
Masa na pulpety jest już gotowa. Teraz odstawiam ją na chwilę i zaczynam przygotowanie młodej kapusty. Znowu cebulę kroję i siekam ją. Tym razem to już nie będzie tak bardzo drobno, tak z grubsza. Teraz podsmażam cebulę na maśle. Robię to od razu w tym garnku, w którym już całe danie będzie przygotowywane, więc warto, żeby to była jakaś większa, głęboka patelnia, no albo garnek. Cebulę podsmażam na maśle przez kilka minut, a w międzyczasie kroję kapustę. Średniej wielkości młodą kapustę najpierw dzielę na pół, następnie wycinam z niej głąba i szatkuję ją na średniej wielkości plasterki. Do zeszklonej cebuli wrzucam posiekaną kapustę. Na początku będziecie mieć wrażenie, że tej kapusty jest tak dużo, że taki garnek jej nie pomieści, ale to jest tylko wrażenie, bo w trakcie gotowania kapusta bardzo, bardzo zmniejszy swoją objętość, dlatego ja każdą połówkę osobno od razu po włożeniu do garnka solę, mieszam, no i przykrywam i tak duszę, kiedy kroję drugą połowę. Naprawdę kapusta błyskawicznie zmniejsza swoją ilość, także zapewniam Was, że w tym garnku zdecydowanie zmieści się i kapusta, i klopsiki. Dodaję przyprawy, liść laurowy, ziele angielskie i ziarenka pieprzu. Oczywiście już kapusta była wcześniej posolona, dlatego teraz przykrywam i duszę, a w międzyczasie kroję drugą połowę kapusty.
Znowu to samo w drugiej połowie. Też wycinam głąb i teraz kroję tą drugą połowę kapusty. Oczywiście można obydwie połowy pokroić od razu. Mnie jest po prostu łatwiej podzielić sobie to na dwie części. W międzyczasie ta kapusta w garnku już widzicie, już się jej zrobiło po prostu dużo mniej i dzięki temu mogę dołożyć kolejną partię. W ten sposób, robiąc to częściowo, w tym garnku zmieściła mi się cała główka kapusty. Teraz będę ją dusiła, znowu odrobinę solę. Tak naprawdę do całej tej kapusty wykorzystałam około 1,5 łyżeczki soli. Zalewam kapustę odrobiną wody. Gdyby to miała być sama kapusta, nie miałoby w niej być klopsików, to ja nie wlewałabym wody. Pozwoliłabym, żeby ta kapusta sobie tak naprawdę puściła własny sok. Ale ponieważ będę wkładała jeszcze klopsiki, klopsiki będą w mące, troszkę to będzie taki sos, dlatego zależy mi na tym, żeby jednak w kapuście było więcej wody, po prostu więcej płynu. Następnie duszę ją przez chwilę, a teraz dodaję koperek. Jeśli macie świeży koperek, to genialnie dajcie świeży. Ja po prostu kupuję sobie duże ilości kopru, który siekam i zamrażam, dlatego koperek mam zawsze. Ale jeżeli Wy nie robicie takich zapasów koperkowych, nie mrozicie go, to warto oczywiście użyć koperku świeżego, drobno posiekanego, chociaż ten mrożony też przepięknie pachnie i nadaje się tutaj doskonale. Po dodaniu koperku całość bardzo dokładnie mieszam, przykrywam i teraz będę przygotowywała klopsiki, a nasza kapusta się dusi. Rękami zamoczonymi w wodzie formuję klopsiki. Jakie lubicie? Ja robię średniej wielkości, można zrobić malutkie, można zrobić większe, jak lubicie. Formujemy klopsiki i obtaczamy je w niewielkiej ilości mąki. Uformowane klopsiki i obtoczone w mące teraz obsmażam na oleju. Ja takie obsmażam dosyć solidnie, żeby były ładnie zrumienione. Staram się je obsmażyć ze wszystkich stron.
Kiedy z jednej strony nam się zrumieni mięso, przewracamy klopsy na drugą stronę i znowu smażymy do takiego dosyć solidnego zrumienienia. Takie ładnie już zrumienione klopsiki przekładam do gotującej się kapusty. Z drugą partią obsmażonych klopsików robię dokładnie to, co wcześniej, czyli przekładam je po prostu do garnka z gotującą się kapustą. Jak widzicie, kapusty zrobiło się bez porównania mniej niż było jej wcześniej, także zmieszczą się tutaj i klopsiki z pół kilograma szynki i ta cała jedna średnia kapusta. Teraz wszystko, kiedy jest już ładnie ułożone, przykrywam i na małym ogniu duszę 30 minut. Klopsiki są gotowe, kapusta jest mięciusieńka, widzicie, jest trochę sosu, wszystko doskonale się udusiło, ugotowało, klopsiki są puszyste. Na koniec całość posypuję znowu koperkiem i danie jest gotowe do podawania. Takie klopsiki podajemy na gorąco do ziemniaków, do kaszy, do makaronu, a nawet z kromką chleba też będą naprawdę smakowały doskonale. Możecie je zamrozić, możecie je odgrzewać przez 3 dni, przechowując oczywiście w lodówce. Po więcej takich łatwych i pysznych przepisów zapraszam Was na mój kanał Kuchnia Doroty, a dzisiaj życzę Wam smacznego.